Cześć! Cześć kochani, słuchajcie, dzisiaj przychodzimy dla Was z wyjątkowym odcinkiem, ponieważ zaprezentujemy Wam nasz kreatywny box, który jest w sumie czymś mega fajnym. To jest taka mega paka masy wrażeń.
Pięknie to powiedziałaś. Zaczynamy ten odcinek. W tej super pace są super fajne rzeczy. Między innymi nasza książka.
Jej!
Także jeżeli jesteście ciekawi, co znajduje się w tej super pace my3, to...
A jesteście?
A oczywiście, że jesteście, to oglądajcie dalej.
Tum, tu, tu, tu.
Uwaga, sprawdzamy.
Jej! Pierwsze, co napotkacie, to oczywiście masa różowego
Wow!
Coś, co natki lubią najbardziej.
czegoś.
Coś dla ciebie, Natka, właśnie.
<laughs> Wyjmujemy!
To twoje urodziny.
W boksie znajdziecie zestaw kreatywny do zrobienia slajma, a w naszej książce jest przepis, jak tego slajma zrobić. Jedyne, czego nie ma w tym zestawie, to pianki do golenia, którą mamy tutaj. Więc zaczynamy robienie slajma.
Mamy tutaj wszystkie potrzebne rzeczy.
Uwaga.
Mamy tutaj na przykład piasek taki świecący. Mamy tutaj styropian, styropianowe kuleczki.
Tak.
Tak naprawdę tak.
A my robimy dokładnie taki, jaki jest tutaj w przepisie, więc do przygotowania klej PVA mamy, pianka do golenia mamy,
Jest.
Jest.
aktywator jest, barwnik lub farbkę akrylową, no to mamy
Mhm.
Farbki.
Tutaj są.
tutaj miskę i mieszadełko, mamy miskę, mamy tak, pojemniczek i wybrane dodatki do slajma, no to to jest to, o czym Becky mówiła, że różne fajne rzeczy.
Jest, tutaj jest mieszadełko. No tutaj już sobie wybierzemy jakieś.
Dobra, wlewamy do miski
Oczywiście klej.
Tak.
klej, 50 ml, to jest około 5-6 łyżek stołowych. Gotowe.
Potem dodajemy piankę do golenia.
Ej, to może co, robimy różowy?
To od razu tak.
Zróbmy różowy. Fajne jest to, że w tej książce znajdziecie przepis, dzięki któremu slime zawsze wam wyjdzie.
Dobrze, możemy zrobić.
To jest najlepsze, bo wiecie, my miałyśmy dużo, dużo przygód.
A może dajmy taki barwnik?
No pewnie, spoko.
Może być. Czekaj.
Miałyśmy dużo przygód ze slime'ami, dlatego w książce znajdziecie coś, co pozwoli wam zrobić zawsze dobrego slime'a. Wow, ale fajny neonowy kolor.
No i się świeci.
Tyle?
O.
Żeby starczyło na jeszcze jakiś slime.
Widzicie to? Tak, dobrze. Wow, jaki piękny.
Mega. Jeżeli w ogóle lubicie takie rzeczy do it yourself, to przepraszam cię. W książce znajdziecie nie tylko przepis na slime, ale na przykład na babeczki musujące.
Dobra, no to co?
Tak, kolejny step, czyli 4 łyżki stołowe pianki do golenia.
Mieszamy. Tak, żeby powstała jednolita masa, a następnie aktywator. Z aktywatorem jest tak, że trzeba go dolewać, mieszać, dolewać, mieszać, dolewać, mieszać i w momencie, kiedy on się za mocno lepi, ten nasz slime, no to dodajemy więcej aktywatora, a jeżeli nie, no to wiadomo, nie dodajemy go już.
No to chyba trzeba dodać aktywatora, bo słuchajcie, nasz slime się
Tak.
O!
lepi i wychodzi.
Jej!
Ale jestem naprawdę z nas dumna, bo za pierwszym razem.
To dzięki naszej książce.
Jak widzicie, slime wyszedł genialnie.
Tak, i mamy nadzieję, że będziecie mieć tyle samo frajdy, robiąc różne inne rzeczy z tej książki, bo tak jak już mówiłyśmy, jest tam mnóstwo do it
Mua.
O jest.
yourself, mnóstwo quizów, zabaw i co tylko możecie sobie wymarzyć, więc zostawiamy Was z książką i życzymy miłej zabawy. Do zobaczenia.
Trzymajcie się.
Zapraszamy do subskrybowania tego kanału, polubienia filmu i zobaczenia najnowszego odcinka na kanale.
Włóż różowe okulary.